Cześć, witajcie. Ja nagrywam to już po zakończeniu całego odcinka teraz, tego właśnie, co będziecie oglądać. I tam na samym początku, od samego początku właśnie mówię, że e, poprzedni odcinek trzydziesty, który oczywiście wczoraj wleciał, e, nie mogłem go znaleźć nigdzie i że właśnie tam się wydaje, że przepadł, ale ostatecznie teraz, zaraz właśnie jak skończyłem nagrywać ten trzydziesty odcinek, znaczy trzydziesty pierwszy, to znalazłem, że jednak ten trzydziesty jest, więc jak mówiłem tam właśnie na początku tego odcinka, zaraz będę w sumie mówił, e, na początku tego odcinka trzydziestego pierwszego, że właśnie, że nie myślałem, że nie ma tego odcinka, co wleciał wczoraj i właśnie tam opowiadałem o wyniku i tam e, tych wszystkich sprawach, ale ostatecznie oczywiście ten film jednak znalazłem i pewnie go wczoraj widzieliście, więc właśnie e, to na początku samym mów, nagrywałem, jak jeszcze nie wiedziałem o tym, że jednak jest ten trzydziesty odcinek, e, więc to tyle, tyle chciałem wam powiedzieć i e, miłego oglądania tego odcinka. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii FIFA dwadzieścia dwa Kariera Menadżera Własnym Klubem. Pewnie się zastanawiacie, czemu nie jest poprzedni sezon, tylko już początek nowego sezonu. No niestety, nie wiem jakim sposobem, film już miałem zrenderowany, e, zrenderowałem go normalnie, zostawiłem go i miałem właśnie, e, bo nagrywam zaraz ten film, od razu go zaraz e, zrenderuję i zaraz wrzucam. I miałem go właśnie dzisiaj już tutaj już wrzucać i patrzę właśnie, a nigdzie go nie ma, dosłownie nigdzie go nie ma, a właśnie e, na tej nagrywarce on się dzieli najczęściej na dwa klipy. Złożyłem je oczywiście, właśnie zrenderowałem i już miałem zrobione, więc byłem pewny, że mam to zrobione, więc od razu potem zaraz usuwam te, usuwam te po prostu dwa nagrania, no i je wyrzuciłem do kosza i oczywiście e, całkowicie usunąłem, no i nie ma nigdzie tego filmu, więc postanowiłem, że muszę nagrać jakiś właśnie e, na teraz, żeby jakiś dzisiaj był film. W poprzednim odcinku zakończyliśmy sezon, nie było tam nic bardzo ciekawego, ostatecznie skończyliśmy na jedenastym miejscu. Odpadliśmy w pucharze, bo na samym początku graliśmy, mieliśmy grać puchar chyba i od razu odpadliśmy w nim. E, grałem mecz z Brentford, gdzie cztery do dwóch wygrałem. Potem e, trzy do jednego przegrałem z Manchesterem United. To były takie dwa mecze, które grałem. No i właśnie doszedłem do tego, że miałem edytować klub, ale no właśnie e, to miało być dopiero nie dzisiaj, a jutro. Ale nic, no będzie dzisiaj, więc e, pierwszy raz mi się coś takiego wydarzyło, naprawdę to jest mega dziwne. No ale mam nadzieję, że to pierwszy i ostatni raz. Musimy wybrać sobie stroje nowe. E, jakieś nowe, ciekawe stroje. Te są dość spoko, te mi się nawet podobają. Te mi się dość podobają. Chyba sobie te wezmę, bo tych nie miałem. No, te sobie wezmę. I zostaję przy... Ale właśnie miałem chyba... Wolę, żeby to, co jest czarne, było czerwone. E, mam nadzieję, że tak się da radę zrobić. No to dajmy najpierw to na przykład na, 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 na to. To dajmy na właśnie na czerwono, a to na czarno, bo jednak chcę, żeby to czerwony był jakby moim wiodącym kolorem. No tak to niech wygląda, bo chcę właśnie, żeby czerwony był moim wiodącym kolorem. A, to jest Puma. Aha, dobra. My z Nike'a mam przecież koszulki.
E, jakie te mieliśmy, takie mamy na wyjeździe. Takie szachownice mi się podoba. Te są nawet spoko, te chyba mogę wziąć. Te są bardziej takie jak e, Nigeria miała chyba, podobny styl. Te sobie wezmę. A na wyjazd, e, jakie mogę wziąć? Na wyjazd. Ja bym tutaj dobrał dobre kolory może. Jakiś na przykład taki, dajmy na to niebieski i na przykład, e, jak by wyglądał na przykład niebieski i biały. No nie ma tu zbytnio różnicy niestety. E, Gdzie ten biały? Nie widzę gdzie ten dokładnie. A ten dodatkowy to jest... No to ten dodatkowy to może być na przykład na biało, ale nie widzę, gdzie ten jest szczerze uzupełniający. No nie widać w nim w ogóle tego. Tego, gdzie jest ten uzupełniający. No ale dobra, dajmy przykład na ten czarny. Albo może inny, na przykład e, inne może jednak koszulki. Może ja bym wziął na przykład, to są z Nike'a, takie coś. Trochę to jest inne oczywiście, ale myślę, że nie jest takie złe. Tylko jeszcze jakieś może żółto-czarne na przykład, albo żółto, nie wiem, żółto-niebieskie może nie, ale żółto, żółto-czarne myślę, że są nawet spoko. Ale może jednak nie, może jednak to, to nie. A na przykład takie, takie już troszkę lepsze są. E, myślę, że takie właśnie są spoko. Ale może niebieskie jednak weźmy, bo żółty mieliśmy niedawno chyba, niebieski mieliśmy tylko raz chyba. A w niebieskim nawet to wygląda spoko, jeszcze dodatkowy ten kolor dałbym na może jeszcze jakiś jeden. E, może teraz oto na żółto i nawet to wygląda spoko, dość mi się to podoba. Nazwisko jeszcze musi być e, białe, ale to nie wiem czemu na Howardzie na przykład nie pokazuje tego. Ale niech będzie białe. Dobra, reszta oczywiście wszystko spoko. Tak będą wyglądały nasze koszulki i wszystko na następny sezon. Tak obecnie wygląda nasza jedenastka. Mówiłem już właśnie, kogo chcę zamienić, oczywiście Acunię chciałbym. E, jeszcze jeśli chodzi o środkowych obrońców, Acuña nie byłby złym, zły, żeby, żeby zostawić. Na przykład Garrido ma dwadzieścia lat. Nie ma szans, żeby Garrido osiem overalli poszedł w górę, ale nie mam też dużo obrońców środkowych, więc nikogo nie sprzedałem na przykład. Ile mam pieniędzy? trzydzieści sześć, no troszkę to jest mało. No jest to zdecydowanie mało pieniędzy, żeby jakiegoś środkowego, ciekawego obrońcę sprowadzić. No, głównie musiał pewnie szukać jakichś młodych zawodników. A ja już chciałem próbować jakichś takich naprawdę ciekawych, fajnych zawodników zdobywać. Patrząc jeszcze na... Mamy jakiś tu obrońcę? Nie mamy obrońcy. E, tutaj jeszcze w szkółce.
Bo z tych obrońców to mógłbym tutaj kogoś zrobić może z tych bocznych obrońców, czy nie? Znaczy mam po trzy, to w sumie nawet nie chcę. Ile Acuña jest warty? Muszę to sprawdzić, bo to jest jednak troszkę ważne. Acuña jest obecnie warty dziesięć milionów, to nie jest wystarczająco dużo. Myślę, że jeszcze jeden, ten sezon będzie, będę musiał po prostu zostawić takie, jak wygląda ta jedenastka i najwyżej w następnym sezonie, bo jednak za mało mamy po prostu pieniędzy, żeby cokolwiek w miarę zrobić jakiś ciekawy transfer, taka jest prawda. A już jak chcę robić transfer, to już troszkę ciekawych zawodników bym chciał sprowadzać właśnie, nawet jakbyśmy dali na czterdzieści milionów. Nikogo nie zdobędziemy zbytnio ciekawego za czterdzieści milionów, więc takim składem po prostu jaki mamy, musimy po prostu pewnie iść dalej, tak mi się wydaje, no bo nic nie mam tu zbytnio do zmiany, tak jak mówiłem. No nie mam tu nic zbytnio właśnie do zmiany oprócz tego. Z ataku jestem zadowolony, Salazar ma osiemdziesiąt cztery, super. Szar na pewno nie zostanie w rank. Na razie wygląda spoko, to samo Gavi. Howard zostanie, Doyle w miarę jeszcze to wygląda. No nie mam nic oprócz tego do zmiany. Ławka też naprawdę wygląda coraz lepiej. S P myślę, że jakiś jest lepszy do wzięcia. Na przykład Greco chyba. No Greco na przykład właśnie. Carillo może być na... Em, tutaj Carillo może być. Jest Dragowicz na przykład. Matias ma dwadzieścia dwa. Dragowicz ma dwadzieścia. I jedno overall mniej. Myślę, że może przydałoby się Matiasa sprzedać. Nie wiem, jakoś, e, wiem, że on długo u nas był, ale myślę, że to się bardziej opłaca. Mamy sporo napastników. Dupuis jest młody, Wilson jest młody, Majer jest młody, Olsen też jest bardzo młody, więc myślę, że Matiasa bym sprzedał. No, sprzedałbym Conora Matiasa. Zobaczymy, ile za niego zdobędziemy. Ile około, tak dwa miliony tylko jest wart, troszkę mało. Jeśli nie zdobędziemy, myślę, że pięciu, to jednak nie będę go sprzedawał, bo po prostu chcę jak już to coś zarobić na nim. I wtedy bym jego sprzedał, a Cunha przyszedł za jakieś dwadzieścia, no to już bym coś miał wtedy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie troszkę powoli symulujemy. Takie, taki mamy rywali w naszym turnieju przedsezonowym, gdzie będziemy grali. Matias się cieszy, że jest wystawiony na sprzedaż, no ale jeszcze nie tak szybko. Może i zostanie. Pierwszy mecz z Napoli. No ale teraz jest który rok? dwa tysiące dwudziesty szósty, co oznacza, że jest mundial teraz, więc tacy zawodnicy właśnie jak większość naszych zawodników, nie. E, nasz atak, e, Wrank oraz Dziekoński są powołani. Dziwne, że Howard jest niepowołany. Mega dziwne. No ale zaczynam to spotkanie bez tych właśnie zawodników wszystkich.
I przegrywamy jeden do trzech. Doyle z jedną bramką dla nas. Nie mogę się jakoś dziwić, że przegrywałem, powiem szczerze, no bo jednak zawodnicy nasi podstaw-, naszych podstawowych zawodników paru nie ma, tych głów-, głównych bym powiedział, ten, bo ten nasz atak kompletnie nie ma. Kolejny mecz to będzie mecz z Lyonem, który też wygrał. Tu też będzie mega ciężko pewnie zdobyć jakieś punkty, zgaduję. Jak, y, wygląda nasz skład, kogo nie ma? Dalej pewnie tych samych osób. Y, no tak, dalej nie ma tych samych osób. Y, I zaczynam to spotkanie. Z Lyonem też przegrywamy. Arnold z jedną bramką dla nas. Czyli w taki sposób już jesteśmy też pewni, że odpadamy oczywiście z turnieju przedsezonowego. Ale to aż tak nie było mega dla nas ważne tak naprawdę. Jestem jeszcze ciekawy jednej rzeczy. Dobra, tam właśnie Avila. Chciałem go zobaczyć. sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Naprawdę to jest fajny bramkarz i będzie super zmiennikiem. Według, znaczy zmiennikiem, on nie będzie wchodził, ale jest super rezerwowym po prostu. Mecz z River Plate to będzie ostatnie spotkanie. Twój następny przeciwnik nie ma wystarczy. Aha, dostaliśmy Walkwera, czyli wygra-, wygrywamy niby z nimi. Aż oczywiście to oznacza i tak, że kończymy nasz udział w tym, e, turnieju, ale zdobyliśmy jakieś zawsze to pieniądze. Chyba z dwa miliony, spoko, trzy nawet praktycznie. Jestem ciekawy ty, ty za te pieniądze, kogo byśmy mogli zdobyć, bo to jest dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Zobaczmy może jednak, e, jedną rzecz, bo bardzo jest duża szansa, że akurat na przykład jakiś zawodnik jest bardzo młody i może na przykład będzie pisał potencjał, by stać się wyjątkowym albo dobra inwestycja na przyszłość. I myślę, że to ma sens, żeby po prostu poszukać młodych zawodników, bo kto wie, może na pewno muszą być właśnie tak, e, o tym chyba mówiłem kiedyś, że właśnie na przykład jak Sergio Ramos skończy karierę, to prędzej czy później jakby jego sobowtór się stworzy od, e, od młodych lat, czy jakiś Hiszpan młody, który no będzie miał, e, potencjał, żeby właśnie stać się Ramosem, e, więc i bardzo możliwe, że gdzieś na niego tutaj trafimy. Jak jakiegoś właśnie zobaczymy zawodnika stworzonego przez grę, który na przykład, e, no dajmy na przykład prawy skrzydłowy z Argentyny na przykład i naprawdę zapowiada się na świetnego skrzydłowego, to wiadomo, że najprawdopodobniej on jest po prostu jakby, jeśli Messi już nie gra, jego jakby sobowtórem, można powiedzieć, drugim wcieleniem. E, I właśnie dlatego warto też patrzeć na takich młodych zawodników. Na przykład ja zaraz poszukam w tych ligach, gdzie zawsze patrzę właśnie tych zawodników na obronę, bo może akurat się trafi jakiś młody środkowy obrońca, warto właśnie sprawdzać.
Bo to musi jednak być zawodnik, który ma siedemdziesiąt jakieś sześć overalla co najmniej. E, Brazylijska liga też czemu nie? Ostatni taki świetny chyba obrońca, który wyszedł z brazylijskiej ligi, to mi się wydaje, że Marquinhos? Czy nie? Czy mi się wydaje? Mo-, Eder Militao, on z tych młodych obrońców brazylijskich teraz? No nie wiem, nie wiem dokładnie. A na przykład pamiętam, Marquinhos właśnie przy-, od-, przechodził. E, mamy Championship, czy oczywiście ligę niżej nas. Nasz zaplecze, można powiedzieć tak, Premier League. To jest taki odcinek dzisiaj bardziej, e, z tyłu właśnie takich organizacyjnych. Tak zawsze będą wyglądać te zwykle pierwsze, pierwszy odcinek nowego sezonu. Edward Hall wykazuje wielki potencjał. Może, może akurat on będzie jakiś ciekawy. Choć ja bardziej szukam, jak zobaczę coś takiego, jak że ma potencjał, by stać się wyjątkowym, albo dobra inwestycja na przyszłość, to są najlepsze rzeczy. Najlepsze, co może pisać. Mamy teraz Premier League, no to tu już może jakiś trafią się ciekawi zawodnicy. Mamy tu jakiegoś Arsenalu. Ale jednak szukam, szukam jednak jakichś lepszych. Możemy tego też. Wykazuje wielki potencjał, ale w wieku osiemnastu lat, jakby on miał być dobry, to bym mu pisał co innego tak naprawdę. Dobra, no to w Anglii na razie nikogo nie zbyt, zbytnio tu nie zobaczyłem. Ligę teraz. Liga francuska. Wykazuje wielki potencjał, ma odstępne pięćdziesiąt milionów. To jest dość ciekawe. Albo po prostu mu z-, zdali mega dużo, albo naprawdę jest wart jakieś tam dwadzieścia trzydzieści milionów, co by oznaczało, że ma jakiś właśnie taki overall już ciekawy. Troszkę szkoda, że tak późno zacząłem ich szukać, bo jest dość, widzę, że nie tak mało. Ten jakby miał właśnie, był, musiałby być, e, no tego już możemy wziąć, bo P S G może mieć dobrą szkółkę. We Francji jest mega dużo tych gości. Już nawet wolę, żeby nie było. I jest to, o czym mówiłem. Dobra inwestycja na przyszłość. I ten gość już jest naprawdę, Gustavo Bustos może być już naprawdę świetnym zawodnikiem. Bundesliga. No już mamy na samym początku. No tutaj, ach nie, jeszcze mam jednego tutaj, dobra, to tego weźmy. A tu już właśnie trzydzieści plus dni. Jeszcze zobaczmy, czy tych innych, e, po prostu lig, jak nie będzie miał nikt dobra inwestycja na przyszłość albo ma potencjał, by stać się wyjątkowym, tu, że tu wątpię, żeby był ktoś, jak nie ma Ajaxu ani P S V, to najwyżej tam jednego jakiegoś zawodnika wyrzucimy. No chyba że wykazuje wielki potencjał, to naprawdę i tak tam jeden jest zawodnik ciekawy, więc nie wierzę, żeby ktoś był ciekawszy, można tak powiedzieć.
Nie jest tu bardzo, wykazuje wielki potencjał, ale właśnie dobra inwestycja w przyszłość. Gościu ma dwadzieścia jeden lat, osiemdziesiąt siedem overall i ja go nie zauważyłem wcześniej. I teraz właśnie Oma pisze, dobra inwestycja na przyszłość. Warto, naprawdę warto sprawdzać, bo jakbyśmy wcześniej, trochę parę lat temu na przykład spróbowali go e, szukać tego obrońcy, to byśmy możliwe, że jeszcze natrafili na niego, jak był młody i się fajnie rozwijał. No tu już widzę, że nie ma nikogo ciekawego we Włoszech. Przejdźmy teraz do La Ligi Santander. Ostatnią ligę, którą chyba sprawdzę. Tak, ostatnią to będzie liga. Chyba tutaj też jak na razie nie widzę nikogo ciekawego. I jeszcze ten gościu. Nie, on jest za drogi niestety. Ale też właśnie dobra inwestycja na przyszłość i wygląda ciekawie. Tam jeden z Francji chyba był taki gość. No dobra. Idziemy dalej. Nie będę sprzedał na razie Akuni. Jeśli się uda go zdobyć tamtego gościa bez sprzedaży Akuni, byłoby super, bo na przykład możliwe, że on jeszcze nie jest na tyle dobry, żeby po prostu być naszym podstawowym zawodnikiem. Doyle. Blackburn chce Matiasa za tyle, ile on jest wart. Co on kontrakt musi, nie ma długiego chyba kontraktu. Tak mi się wydaje, przynajmniej tak to wygląda. Zobaczmy, ile ma Matias kontraktu. Nie, Matias ma dwa lata, więc nie, no, to po prostu są niskie, niskie kwoty. Żeby to trochę wszystko przyspieszyć, myślę, że troszkę przejdźmy dalej. Mamy dwie wiadomości. Magan obiektem zainteresowania. Czy to jest ten gościu, który jest najciekawszy? Bo jak tak, to ja <laughs> muszę już interweniować teraz. W ligę, w ligę właśnie ten gościu był, więc mnie to trochę obawia. Nie zamierzam pozwolić komuś, żeby mi próbował ukraść tego gościa, bo on wygląda najciekawiej. Magellan, czy to był Magellan? Nie widzę go tu. Gdzie on jest? Tego widziałem, że ktoś też próbuje wziąć. Gdzie ten Magellan jest? A on miał na imię Magellan czy nazwisko? Nazwisko chyba. Zaraz to zobaczę. Znaczy ja to usunąłem w sumie chyba te wiadomości. Ale mam na pewno go tutaj, jeśli właśnie mam gościa Magellan Nims. Aha, to jest ten gościu. A nie, to jest S P, dobra. Ja już myślałem, że mi ktoś próbuje zabrać tego S O ciekawego. Tych wszystkich S P wyrzucę, bo naprawdę ich jak na razie w ogóle nie potrzebuję. A zostałem tylko tych S O.
A i tak ktoś chyba złożył za jednego z tych S ofertę, a najwyżej zawsze można odkupić już nawet w tym samym, e, w tym samym okienku transferowym. Dawniej tak nie można było w poprzednich FIFA, ale teraz tak można. Pierwsze mecze ligowe chyba się dość późno zaczynają, z tego co widzę, bo, bo gdzieś tak w, w końcówce sierpnia, czy dobrze widziałem? E, no tak w połowie sierpnia. E, Knudsen obiektem. No najwyżej go właśnie tak mówiłem, odkupimy w rank. I jak na razie mi się jeszcze podoba, mogę go zostawić. E, ma właśnie fajnie nawet, e, poten-, znaczy overall do wieku nawet spoko ma to. E, właśnie, po dwadzieścia trzy lata i osiemdziesiąt dwa overalla jest spoko jeszcze jak będziemy dawać plan rozwoju. Najlepiej jest jak już właśnie jakby overall, końcówka overalla prześcignie końcówkę wieku, jak na przykład. Czyli na przykład jak masz dwadzieścia trzy lata, jak już masz osiemdziesiąt cztery overalla, to wtedy jest fajnie już. Mam ofertę transferów za Wranka, jakąś nam chcą zrobić? Nie, nie ma szans. A w sumie za Gaviego nawet dam też, a potem w sumie następna, następna oferta za Wranka też dam go na niedostępny. Bo jednak w sumie i tak nigdy ich nie sprzedamy, jak na razie przynajmniej, więc nie ma co nawet patrzeć. Mamy raporty o wszystkich? Nie, chyba jeszcze nie o wszystkich. Mm, Conor Wilson. Nie, Conor Wilson akurat nie jest na sprzedaż obecnie, ale United go chce. Dość ciekawie, dość ciekawie. Jeszcze nie mamy wszystkich, a mam parę tych obrońców. I na przykład ten gość już wygląda ciekawie. A i wyszedłem. Ten, e, z Wolverhampton. I jesteśmy w stanie go kupić, więc on już wygląda naprawdę bardzo, bardzo ciekawie, ale zobaczymy jeszcze tego gościa. Ten chyba, to był nie, który to? No mniejsza z tym, ale któryś był tam obrońca, e, który właśnie, chyba ten Bustos, chyba Bustos, który właśnie zapowiada się, e, że właśnie będzie świetnym zawodnikiem. No na mecz z Newcastle jeszcze Acuña będzie startował, ale Acuña znowu nie jest jeszcze fight łapą aż taką, żebym się bał go wystawiać oczywiście, tylko po prostu wolę zupgrade'ować tą pozycję sobie. Na Doyle'a nie dam do niedostępnych, bo zależy właśnie jak będzie mu szedł ten overall. Bo troszkę właśnie tak mi się wydaje, jakby stanął mu ten overall, może tak mi się tylko wydaje. Howard, no to tu, e, jeszcze nam kogoś chcą dać, nie. Tu dajmy go oczywiście Howarda do niedostępnych. I mamy ofertę na Garrido. No to jest akurat oferta, która mi się bardzo podoba, bo Acuña będzie teraz naszym rezerwowym, a ten nowy obrońca, którego zakupimy, będzie naszym podstawowym środkowym obrońcą.
No to na ten mecz jeszcze właśnie wyjdziemy taką jedenastką. Braff, Salazar, Dolan, Wrank, Szargawi, czyli podstawa po prostu jedenastka z poprzedniego sezonu. I możemy zacząć mecz z Newcastle United. W poprzednim sezonie była to świetna drużyna, więc to może być ciężkie spotkanie dla nas. Ale wygrywamy jeden do zera. Dolan wypada z kontuzją na samym początku tego sezonu. Oj, to może być naprawdę, to może być e, niestety, niestety kosztowna strata, jeśli wypadnie na dłużej. osiem dni, ale naprawdę ulżyło mi to i to mega, że osiem tylko dni, więc najprawdopodobniej jedną kolejkę po prostu nie będzie grał. Garrido dogadałem pożyczenie na rok do Bournemouth, super. Tam Garrido sobie będzie mógł grał, może będzie mógł grać, może będzie... Bournemouth nie jest czasem z nami w lidze, czy mi się wydaje? Jest, no to super, no to będzie jeszcze mógł sobie grać w Premier League też w dodatku. No nie, za Doyle na razie nawet nie będę patrzył na to, bo tam, bo tam mówiłem, nie dam go do niedostępnych, ale na razie te oferty, na razie go po prostu nie będę sprzedawał. Choć w sumie te niedostępne mogę jakby z powrotem wrócić, jakby, żeby był dostępny, można tak powiedzieć. Mamy końcowy raport o wszystkich i oferta pożyczenia Holzel na dwa lata. Holzel jest naszym podstawowym zawodnikiem, nie ma szans, żebym go i Doyle na niedostępnych. Dobra. I ten nowy obrońca. Na mecz z United jeszcze nie będzie go oczywiście. Jestem ciekawy. Najlepszy overallowo jest Knudsen. Jak ten Bustos? siedemnaście siedemdziesiąt osiem. To jest najlepsza opcja zdecydowanie. Wiem, że tutaj właśnie ma gość na przykład, y, mają tutaj po osiemdziesiąt jeden overalla, ale mają dwadzieścia jeden lat. Wiem, będzie nam ciężko bardzo ich y, zdobyć też. To też dlatego. Ten top ma już dwadzieścia jeden lat, niedawno miał jeszcze dwadzieścia. Ten wygląda też oczywiście dość ciekawie, ale myślę, że najlepiej wygląda zdecydowanie ten Bustos. Idziemy po zakup jego i wygląda też na wysokiego, metr dziewięćdziesiąt trzy, o to chodzi, takiego obrońcę po prostu chcę. I jego sobie daję, a najwyżej zostawię jeszcze Murphy'ego, bo on jest też dość ciekawy, choć troszkę za mały, metr osiemdziesiąt. Mecz z United oczywiście niestety najprawdopodobniej bez Dolana, jeśli dobrze pamiętam. Oferta pożyczenia Silwy. Silva akurat nie, Silva jest naszym rezerwowym i chcę, żeby został na naszym rezerwowym. Nie będzie niestety właśnie tak jak myślałem Dolana, Arnold, nie, Arnold, nie Brown, nie będzie mój S O grał. Środkowy obrońca mi nie będzie nam grał. Arnold tutaj, nie tutaj, e, tylko tutaj oraz właśnie tutaj skrzydłowy, a tam Hubert może być na ten mecz. I zaczynam to spotkanie. No będzie to ciężkie spotkanie, pewnie przegramy, ale to nic, to jest Manchester United. Wygrywamy, brawo z dubletem i o to chodzi. Piękny, piękny początek tego sezonu.
W sumie Bustos jest właśnie, że raczej, tak jak mówiłem kiedyś o porównaniu o Ramosu, czy o Ramosie, czy, czy Sergio Ramos jeszcze gra? To jest dość ciekawe dla mnie, bo to nie znaczy, że ten zawodnik musi być w Realu na przykład, czy tam w P S G, żeby to był właśnie odnośnik Ramosa. Sergio Ramos nie gra już, czyli to jest jakaś szansa, że on może być jakby tym właśnie Ramosem. Więc naprawdę, czyżbyśmy mieli przyszłego Ramosa? Jest na to jakaś szansa na pewno. Jeszcze chciałem właśnie w dzisiejszym odcinku podpisać go. Oby się to udało. Oferta transferu Lawson, nieważna jaka kwota, zgadzam się, do Wisły Kraków, idzie mu już overall, nie, nawet jeszcze overall w górę, ale już wartość troszkę mu poszła w dół. E, mecz z Brighton, tu jest, Bra-, znaczy to jest Carabao Cup, dodaję szybką symulację na to spotkanie. I awansowaliśmy dalej, Braff i Dolan, który wraca po kontuzji, strzałem bramki. Kolejny mecz z Bournemouth, czyli spotkamy się z może Garrido, może z Garrido się spotkamy. Lawson nie zmieni barw. Matias ofertę transferu do Filadelfii, czemu nie? Możesz już jako młody, za-, m-, od młodego, e, ale w sumie nie, najpierw, e, zróbmy taką. Pewnie się nie zgodzą, ale to nie jest tak, że Matias musi już opuścić nas teraz, więc spokojnie, powoli będę zobaczył, ile trzeba dać. czterdzieści siedem milionów, ledwo co, ale styknie to. Zwłaszcza, że nie musimy mu jakiegoś mega kontraktu dać, ale nie wiem, czy to nie jest za mały kontrakt. Nie wiem, czy to nie jest czasem za mały kontrakt. Może powinien dać mu większy. Oby tylko naprawdę to nie było za mały kontrakt, bo w takim wypadku nie będziemy mogli go kupić, bo już nie mamy czasu potem. Ale może jednak będzie chciał. Matias rozmowy spełzły na niczym. Spodziewałem się, że może tak się wydarzyć. Mecz z Bournemouth. I zaczynamy. Garrido jest, czy nie? Nie mają Garrido. Dobra, spoko. Zaczynam ten mecz. I porażka z cztery do jednego. Co to Bournemouth zrobiło, że jest Beniaminkiem i... Bo widziałem, że oni są na przodzie tabeli. My tylko, tylko dla nas Dolan strzelił. No ciekawe, co tam Bournemouth zmontowało. Czyżby mieli jakieś same świetne, młode gwiazdy, które po prostu są, e, chętni gry i chcą naprawdę towarzysz planu rozwoju. Bustos akceptuje. Uff, ulżyło mi, naprawdę mi mega ulżyło, że zaakceptował. I mamy może przyszłego Ramosa, może, nie wiem, jest taka opcja. Dam już go właśnie tutaj do podstawowej jedenastki za, e, Browna. Znaczy tutaj, tutaj Brown wyląduje, Bustos tutaj. I już to naprawdę wygląda super. Już nie będziemy nikogo sprzedawać pewnie, bo Matias i tak nie dostajemy pewnie jakąś ofertę, więc przejdźmy do pierwszego.
No nie dostaniemy żadnej oferty. Dobra, ta wygląda nasza jedenastka. Kończymy też ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!